Halo? Hiko?
Czy już wszystkie masz? Słyszałem, tu Lugia gdzieś w pobliżu sobie lata.
Halo? Koshi. O stary Lugia, serio? Chyba pójdę złapać ją. Ale najpierw odwiedzę kilka pokestopów. Gdzie ta Lugia?
Nie ma, nie ma jej! Ale co jest, no? Dobra. Teraz wchodzisz tu. No dobra. <laughs> Co ja tu robiłem? Essa moment.
No my już trenujemy z Kubim.
A, to jest... To jest to, co ten...
Nie, Mati to mój inter...
<laughs> Co grałem z Timkiem. Timuk. Muszę ten. No ale czemu? A, na żywo tutaj.
Jeśli się podobało, nie zapomnij udostępnić tego filmiku i zostawić łapkę w górę.
Tak. I teraz usuwamy to.
Obczaj mój kanał i kanał Poke Trener Koshi.
I teraz usuwamy to.
Do zobaczenia.
I teraz usuwamy to. Nie, nie pobierz! No źle. <laughs> Źle kliknąłem. Dobra, trudno. Dobra. I teraz sprawdzam se Facebooka. Wychodzę. Zakończ. I teraz odświeżam. Wpisuję sobie swój kanał. Zjarany Biedas. Nie wiem, co robię. Wiem, że niełatwe to jest. To legenda! Hej, wróciłem. Co jest? Ty, bo coś się zepsuło, Oskar. Liga się zepsuła.
Jak liga?
We are aware of a problem with creating or joining lobbies and we are working on a fix. Nie da się dołączyć do lobby.
<laughs>
No co, no, ligusia. No to co, E U W? Ty dawaj, dawno nie graliśmy na E U W.
Przecież jak nie działa na E U N, to na E U W też pewnie.
Nie no, na E U W działa na pewno. Lepszy serwer wins. Ej, ja, ja. Który ty masz poziom na E U W w ogóle?
Nie wiem, dwudziesty siódmy.
No, no w sumie my mamy ten sam.
No nie wiem, ty masz, ty masz chyba dwudziesty piąty.
Jak dwudziesty piąty, jak ja mam taki sam jak ty, debilu.
Jak ja grałem z Kubą przecież bez ciebie i Filipem.
No ale i tak mam taki sam, przecież ja potem nadrabiałem. Sam se grałem.
A, no no.
Bo nikt ze mną nie grał, bo tak. Bo Filip grał. No to smutne trochę, nie lubicie mnie.
Nomc.
No nąc. Ty jesteś nąc.
<laughs>
Złapię wszystkie. No ale... Nie chcę na E U N E. Czekaj. Żeby nie widzieli pasów moich. Pyk. Pyk.
Pisz hasło tam, gdzie login.
<laughs> No w sumie. Wróciłem.
Chciałbym mieć lubię, ze wszystkie, to jedyne, czego pragnę, pragnę, bardzo chcę.
Mieć już lubię. <laughs>
O kurde, pomyłka. <laughs>
Co?
Źle zaśpiewałem.
A. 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 Big Brain Time mówisz?
<laughs>
Oj, może ja nie będę wchodzić za bardzo pokazywał naszego Discorda, co bo... <laughs> Nieładny jest. <laughs> Nie no, fajny. Ała, tak mnie bolą włosy. Ty no, ale że liga mi się nie ładuje nawet? To już jest coś nie tak. Nie no.
Dziękuję za uwagę. Zobacz również inne filmiki na moim kanale. Zbieram wszelkie gadżety związane z Pokemonami i gramy
Wszystkie kotki mam. Dobra. <laughs> Złapcie je wszystkie. Cześć, dzięki Hikomikos. Monsieur? Yahoo. Piosenka. O, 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 o. A czemu Baka jest taki zdenerwowany?
Chciałbym mieć już Lugię.
A ja muszę potwierdzić e-maila.
Na czym?
Na lidze.
Czemu?
No właśnie nie wiem. Dobra, zjarany Biedas Gmail. Gmail. Riot Games, Verify. Dobra. Udało się. Szybka akcja to była, ale wiesz co, tam też jest lobby issues. Issues. Właśnie, co ja tutaj mam w sklepie? Wow! Lux. To jest chyba, no właśnie, to jest Lucian, Demacia Vice, ale on jest ładny. <laughs> Dragon Fist Lee Sin. <laughs> Najlepszy skin do Lee Sina. Co to? Elderwood Nocturne. Ej, on jest prześliczny.
No.
<laughs> Headhunter Nidali. Prześliczno. I uwaga! <laughs> Nie no, ale czemu Garena dostałem, jak ja tutaj jednej gierki Garenem nawet nie zagrałem? Jak ja Garena nawet nie mam.
No bo to były jedyne postacie, jakimi grałeś pewnie i...
No ale mówię ci, że Garena nie miałem nawet kupion... A nie, mam.
No ale już nie wiedziało, co miało wybrać, no to ci dało losową, no.
Powinno mi dać Lee Sina, Gravesa, Luciana no to dało, Nocturna.
Dało, Gravesa dało, Lee Sina.
Nie, Gravesa nie dało.
No to Graves ma mało fajnych skinów, więc ci nie dało w ogóle.
Nida- do Nidalki mam najlepszego skina. Ale ten. Czekaj. Janna. Skiny. Bewitching Janna. Boże święty. Pamiętam, Oskar. Pamiętasz?
Tak, ja nadal widzę to zdjęcie, jak mówisz, bo
No ja też. Ja bym je pokazał na streamie, ale... <laughs> Do siebie to nie mogę. Nie no. Nie mogę. Ale jest koks. Ja mam osiemnaście tysięcy już na listinie w ogóle. Tutaj. Zjarany Oski E U W ma poziom, numer. Nie pokazuje mi. dwudziesty siódmy masz. A to ja mam dwudziesty szósty.
mówiłem, że jesteś do tyłu.
Ech, jednak tak. No bo ty wolisz grać z Filipem.
No to muszę chyba zagrać jakąś gierkę, co na E U W. A no tak, lobby nie działają. No co, no, Liga Legend. O, ty, działa Blind Pick, mogę zagrać Blind Picka. Error. Dobra, gram. Nie no, działa już. <laughs> Już działa, jakiś error mi wyskoczył. Gdzie ja mam zagrać? Blind Pick, no to chyba jakaś... Dawaj na... Chodź na E U W Double Jungle gramy. To nawet to cię nie przekonuje?
Ja na Lola na razie nie chcę.
Czekaj, ty! Wyłącz! Your bond increased. Będzie pisać zaraz. No ale nie chce mi się tego wszystkiego aktywować. Dobra, idę grać samemu w takim razie. Kliknij tu, tak, po prostu subskrybuj. Znalazło meczyk, tak jest, gramy. Nie, bo ja mam obiad zaraz! Bo zrzuciłem. Co jest? Dobra, zepsuta jest liga. Nie wiem, wychodzę. <laughs> Halo? Hiko? Dobra. Na razie dam tutaj taką herę. Sobie lata. Halo? Kushi. O stary Lugia, serio? Co jest? Czaisz, że Lugia lata w pobliżu, Oskar?
Ale zarąbiście.
No. Halo? Siema. Hiko? Nie ma, nie ma, nie ma jej, tylko Filip.
Ale zarąbiście.
No.
Muszę chodź, nalałam ci zupę.
Dobra, C Z W.
I potem powywalaj te butelki.
Spoko.
Dobrze, zjem. Jaki ser biały? Dobra. Dobra, jestem u siebie. Ja jestem gumi miś. Tak właśnie gumi miś.
Ciągle rzucam tam, rzucam tam, rzucam tam prosto w nią premierbolem. Podkręcam, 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 złapię ją. Wtedy rzuca się, rzuca się, rzuca się i nagle mi wyskakuje. Już nie ma jej,
Nie no, ale dance game. Oscar.
Wiem, że niełatwe to legenda.
Dance game.
Lecz moi kumple już na
Chciałbym mieć tatę. Podkręcam, podkręcam, złapię ją. Ty, Zamson wrzucił nową piosenkę. Dobra, trzeba przesłuchać. Oceniamy nutkę. Yo, ej.
Zostawię jej parę maybes, mam na myśli tylko maybe. Nie pójdę na imprezę, znów może będą kolejne. Zrobię numer na imprezę, zaprosisz na nią modelkę.
Czekaj, bo ja chcę z tego konta.
Czy wiesz, że średnio co półtorej sekundy ktoś wchodzi na Wix i zaczyna tworzyć własną profesjonalną
Nie pójdę na imprezę. Zostawię jej parę maybes, mam na myśli tylko maybe. Nie pójdę na imprezę, znów może będą kolejne. Zrobię numer na imprezę, zaprosisz na nią modelkę, która nic nie kuma, myśli tylko jak przerobi zdjęcie. I choć nie chcę być prezydentem, chcę mieć roli presidential, bo mój czas jest cenny, chociaż czasem chciałbym nie pamiętać, ale wiem, że musimy przetrwać. Chciałem mieć laid back i penthouse, zachody piękne, wysokie piętra, płatności zapalene nie bez powodu przez PayPal. Moralny komplement, może wyjdziesz poza ekran, może wyjdę poza schemat i nie mam mnie w systemie. Zaraz przyjdzie kolega i robimy tu bestseller. Be, bestseller, zrobimy to bez ciebie.
Yo.
Te sługi tak nieszczere zrobiły nam nadzieję, no.
Lepsze jutro znów to przechlejesz, ale po pierwsze chuj w to, po drugie spełniaj cele. Po trzecie zrób to, po czwarte mów za siebie. Po trzecie zrób to, po czwarte mów za siebie. Zostawię jej parę maybes, mam na myśli tylko maybe.
Jakie to jest dobre.
Nie pójdę na imprezę znów, może będą kolejne.
Co jest?
Zrobię numer na imprezę, zaprosisz na nią modelkę, która nic nie kuma, myśli tylko jak przerobić zdjęcie. I choć nie chcę być prezydentem, chcę mieć roli presidential, bo mój czas jest cenny, chociaż czasem chciałbym nie pamiętać, ale wiem, że musimy przetrwać. Chciałem mieć laid back i penthouse, zachody piękne, wysokie piętra. Baby, baby, chcę nowy Maybach, palę tu, ale nie bęgle.
Lubię złapać je wszystkie.
Piję tu, ale nie wodę, biorę inwazyjną tabletkę, chcę
Ale Zamsony wrzucił piosenkę teraz, jaka ona jest dobra.
Jaką?
Maybach.
A, Maybach?
No, Maybach. sześćset sześćdziesiąt trzy wyświetlenia ma. Boże, jaka, ale jaka ona jest dobra, jest prześwietna. Napiszę nawet komentarz. Ale jesteś koks, nie?
pierwsze miejsce na mojej liście, nie twoim mieście. A kiedyś miałem w życiu pod prąd, dziś wsiadam w Tesla. Zrobię numer, zrobię płytę, zarobię na swe szczęście. Może jednak Bentley, może jednak nie jest tak jak wcześniej. Mnożę pęgę, nie obchodzi frajer, nie obchodzi
Ale byłem na jego koncercie, no nie? I Zamsony wydaje się strasznie niemiłym typem. W sensie, ja go lubię. Ale s- wydaje się strasznie niemiły. Tak, tak z oczu mu się patrzy.
banger. Możemy się na nowo narodzić z tym.
Muzykę ma fajną, wyszedł do nas zrobić zdjęcie i tak dalej. No nie?
Nomć.
Ale nie wiem. Jak popatrzyłem mu się w oczy, to taki niemiły się wydaje. Także jakby tam nie chciał być w ogóle na tym koncercie.
Parę maybes mam
Rozwalił system, na serio, było świetnie, nie? Ale to bardziej przez publikę mi się wydaje niż przez niego.
na nią modelkę, która nic nie kuma, myśli tylko jak przerobić zdjęcie. I choć nie chcę być prezydentem, chcę mieć roli
Jezu, jakie to jest dobre!
chociaż czasem chciałbym nie pamiętać, ale wiem, że musimy przetrwać. Chciałem mieć laid back i penthouse, zachody piękne, wysokie piętra.
Dobre to jest, dobre, dobre zrobił.